Miałeś dwadzieścia sześć lat, mama umarła. Ile was było w domu wtedy?
W sumie piątka razem ze mną. I trzeba było się zająć, bo tata się nie interesował nami po śmierci mamy.
Co było najtrudniejsze?
Sam tu przychodziłem, więc dorosnąć tak z dnia na dzień. W sumie sam niedawno skończyłem szkołę, a tutaj już musiałem pełnić dwojga ro- rodziców tak naprawdę.
Mhm. No. Byłeś zły na ojca?
Inne obowiązki. No, nie chciałem go znać, no.
Mhm.
No, zapomniał po prostu.
Tata umarł, nie?
Tak.
Chwilę później.
Pięć lat później.
Wybaczyłeś mu jakoś?
No tak.
Chodzimy na grób.
<laughs> Jesteśmy dzięki niemu.
Tak. Mhm.
Lepiej wybaczyć, nie? Niż żyć z żalem.
Mhm.
No tak.
Tak.
Słyszałam, że ciocia zaproponowała, żebyście oddali.
Tak. Do domu dziecka, najmłodszego brata, że nie damy rady.
Mhm. Co było najcięższe w tym wszystkim, poza tym porzuceniem? Mieliście z, z czego żyć na przykład?
No to była wojna taka, że dostaliśmy eksmisję jeszcze w trakcie, jak mama była chora, leżała w szpitalu. Później ojciec nas zostawił, my mieszkaliśmy w takich slumsach.
Marcin, nie miałeś super wzorców, żeby wiedzieć, jak być dobrym rodzicem, jak
Nie.
Mhm.
być odpowiedzialnym człowiekiem, ale skądś to miałeś?
Mhm.
Tak.
Chyba z serca.
Może jestem taki właśnie opiekuńczy. <laughs> Trudno powiedzieć.
Opiekuje się tobą?
Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim ja to mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że w chorobie tak naprawdę tylko Marcin był, dlatego że moja mama psychicznie nie dała rady. Wtedy był przy mnie podczas y, moich badań, y, zabierał mnie z chemioterapii, zawoził mnie do domu, podgrzewał mi, y, zawsze miałam ochotę na barszcz czerwony, <laughs> jak wracałam. To był też dla mnie trudny wtedy czas, ponieważ to był czas Komunii Świętej mojego dziecka Mai. Gdzieś tam w głowie jednak były myśli, że nie wiem, czy dożyję. Dosłownie takie były myśli.
Wiedziałeś, że ona ma takie myśli w głowie, Marcin?
Tak, ale nie dawała znać po sobie.
Nie dawała.
Muszę to właśnie teraz jak sobie przypomnę, to zachowywała się normalnie jak zdrowa kobieta.
Bo wiesz, bo ty nareszcie trafiasz na miłość życia, nareszcie się, kurde, zaczyna układać po tym całym syfie, który był.
Mm.
I tada!
Tak.
Miałeś taką pretensję, myślałeś, a dlaczego ja? Dlaczego mi? Dlaczego w ogóle?
Przyzwyczajony jestem. Całe życie pod górę i po kamieniach. <laughs> Ale trzeba, no.
A ty przesz nadal.